Witajcie. Instynkt rodzicielski to jeden z najsilniejszych impulsów rządzących zachowaniem wszelkich istnień. Czasami objawia się on w bardzo nietypowy i zaskakujący sposób. Historia, którą dziś opowiemy, miała miejsce w mieście Anapa w Rosji. Miasto leżące w dolinie Sukko u podnóża Kaukazu słynie ze wspaniałych plaż i pięknych widoków. Dolinę porastają gaje jałowcowe i pistacjowe. Bujnie rozrośnięte lasy mieszane. Krajobraz przecinają płaskowyże wcinające się ostro w morze. Wielu ludzi chciałoby tu mieszkać. Bezdomne zwierzęta jednak wcale nie czują się tu lepiej niż w innych regionach kraju. Zimową porą nie jest tu zbyt ciepło. Jednego z tych mroźnych dni wolontariusze znaleźli niezwykłą rodzinę. Jeszcze trochę, a maluchy zdechłyby z głodu. Okazało się, że zanim znaleźli je ludzie, szczeniętami zajął się bezpański kot. Na pierwszy rzut oka historia ta wydaje się nieprawdopodobna, ale usłyszeliście o niej z pierwszej ręki i patrząc na los tych maleństw, pozostaje tylko podziwiać głos natury. Jekaterina, wolontariuszka opiekująca się bezdomnymi zwierzętami, jak zwykle spacerowała po swojej dzielnicy. Lato skończyło się dawno temu, a liczba kotów i psów, które musiały żyć na ulicy, wcale nie malała. Wszystkie stworzenia w miarę możliwości trzeba było nakarmić, żeby zadbać o ocieplenie legowisk. Niestety znalezienie stałego domu lub wsparcie dla tych zwierząt jest niemal niemożliwe. Szczeniaki i kocięta wyrzucone na ulicę bez matki nie przeżyją bez pomocy człowieka. Z drugiej strony uroczym maluchom łatwiej znaleźć nowy dom. Ludzie często chcą mieć żywą zabawkę. W efekcie raz już porzucone zwierzaki często z powrotem trafiają na ulicę. Podczas jednego z obchodów dzielnicy przez wolontariuszkę kobiety z jednego z podwórek powiedziały jej, że słyszały pisk dochodzący ze szczeliny w betonowej płycie, który przypominał miauczenie małych kociąt lub innych zwierząt. Powiedziały też, że na podwórku od dawna mieszka kot o imieniu Markis, którego często dokarmiają. Inne zwierzęta się tam nie pojawiają, bo kocur pilnie strzeże swojego rewiru. Kobiety zauważyły, że od niedawna kot znosi do swojej nory jedzenie. Oprócz tego ostatnio zdarzył się również inny dziwny przypadek. Na śmietniku obok domu znalazło się pudełko z 6 szczeniakami, ale po chwili szczenięta jakimś cudem zniknęły. Śmietnika pilnuje Markis. Zawsze szuka tam dodatkowego jedzenia, nie pozwala zbliżać się obcym. Szczeniaki pojawiły się wcześnie rano, ale zanim kobiety znalazły im miejsce i wróciły, aby je zabrać, pudełko było puste. Kobiety pomyślały, że widocznie ktoś już je przygarnął, bo psiaki były urocze. Takie ślicznotki szybko znajdują właścicieli. Zaskoczone szybkim rozwiązaniem problemu, kobiety ucieszyły się, że wszystko dobrze się skończyło.
Dziwne jednak było, że wszystkie szczenięta zniknęły, a pudełko pozostało na swoim miejscu. A potem dało się słyszeć te dziwne dźwięki. Nikt nie pomyślał o połączeniu tych dwóch wydarzeń, a wszystko okazało się o wiele bardziej interesujące. Gdy Jekaterina słuchała tej historii, stojąc na podwórku, porządnie zmarzła. Kobieta pomyślała o małych zwierzętach, które muszą żyć na ulicy. Do głowy zakradały jej się straszne myśli. Nagle znikąd pojawił się duży kot z myszą w zębach, spojrzał lękliwie na ludzi, ale jakby nic się nie stało, szybko wśliznął się w szczelinę pod betonową płytą. Z dołu dało się słyszeć małe zamieszanie, posapywanie, a wreszcie rozległy się cienkie piski. Katia zrozumiała, że w środku są młode. Nikt jednak nie miał pojęcia, co to za maluchy, ile ich jest i jak je stamtąd wyjąć. Postanowiono więc podnieść ciężką płytę. Na pomoc wezwano złotą rączkę, który mieszkał w tym samym domu. Mężczyzna ostrożnie powiększył szczelinę, przesuwając fragment płyty. Po półgodzinnej operacji kryjówka markiza ukazała się ludzkim oczom. Jakie było ich zdziwienie, gdy w legowisku znaleziono kota i sześcioro szczeniąt, tych samych, które niedawno widziano w śmietniku. Maluchy leżały ciasno do siebie przytulone i ogrzewały się wzajemnie. Kot zaś patrzył ze zdumieniem na ludzi, którzy zniszczyli jego kryjówkę, wodził dookoła dzikim wzrokiem, ale wciąż własnym ciałem chronił szczeniaki. Podczas gdy ludzie zastanawiali się, co zrobić z tą dziwną rodziną, markiz wylizywał adoptowane zwierzęta. Obraz ten poruszył ludzi do łez. Jekaterina postanowiła zabrać całą siódemkę. Kot i tak od dawna mieszkał na ulicy. Nikt wcześniej nie próbował go przygarnąć, więc decyzja o zabraniu tego zahartowanego dachowca zapadła nagle. Z początku nikt nie zamierzał go ruszać. Ludzie chcieli zabrać tylko szczenięta, ale kot nie zamierzał opuścić maleństw. Gdy Katia próbowała wziąć maluchy, markiz zjeżył się i syknął. Szczeniaki starannie umieszczono w pudełku, a kot sam do niego wskoczył za nimi. Wolontariuszka zabrała więc całą rodzinę. Po zastanowieniu kobiety doszły do wniosku, że markiz natrafił na maluchy wyrzucone w pobliżu jego śmietnika, a one dziwnym trafem obudziły w nim ojcowskie uczucia. Sam po kolei przeniósł szczeniaki do swojej kryjówki, ogrzewał je własnym ciałem i starał się karmić tym, co wpadło mu w łapy. Dobrze, że szybko znaleziono maluchy, bo szczenięta wprawdzie były wychudzone, ale żyły. Katia zaopiekowała się wszystkimi członkami dziwnej rodziny. Najwięcej kłopotów było z samozwańczym ojcem, który nie chciał pogodzić się z udomowieniem. Znaleziono dom dla niezwykłej rodziny, gdzie kot również opiekował się swoimi przybranymi dziećmi.
Żartowano, że takich troskliwych ojców ze świecą szukać. Dzieci szybko się otrząsnęły z przygód i zaczęły rosnąć. Jekaterinie udało się znaleźć dla nich dobre domy, a gdy z potomstwa zostały tylko dwa szczeniaki, znaleziono też nowych właścicieli markizowi. Ludzie, poznawszy historię tego kota, bardzo chcieli go zabrać do swojego domu. Jekaterina nie chciała go tak od razu oddać. Widziała, jak trudno mu rozstać się ze swoimi podopiecznymi. Postanowiono im przekazać markiza dopiero, gdy wszystkie szczenięta zostaną adoptowane. Kobieta tłumaczyła markizowi, że nowe rodziny zajmą się szczeniętami, ale kot najwyraźniej nie rozumiał i syczał na ludzi, którzy przychodzili zabrać mu dzieci. Markiza stopniowo przygotowywano do przeprowadzki. Najpierw go przeniesiono z ciepłej budki do domu. W tym czasie szczenięta dorosły i zaczęły dokuczać przybranemu ojcu. Oczywiście nie celowo i nie robiły mu nic złego, po prostu dominowały nad nim siłą. Stopniowo wszystkie znalazły domy i dopiero wówczas zdecydowano o dalszych losach bohaterskiego zwierzęcia. W efekcie każdy zyskał nową rodzinę. Długo jeszcze w okolicy wspominano niezwykły czyn bezdomnego markiza. Ludzie zastanawiali się, skąd w kocie macierzyńskie uczucia. Nie każda kotka zaakceptuje cudze kocięta, a co dopiero szczeniaki i to jeszcze przygarnięte przez kota. I to wszystko na dziś. A wy jak myślicie, dlaczego kot przygarnął szczeniaki? Piszcie swoje opinie w komentarzach, łapki w górę. Nie zapomnijcie podzielić się filmem ze znajomymi. Do zobaczenia wkrótce.